Nie chciałbym, żeby to była historia o drodze, a tym bardziej nie chciałbym, żeby to był film o mnie, a tylko chciałbym, żeby to była krótka historia o spełnianiu marzeń i o miłości do tego sportu. Jest sakwa. Krzysiu, po co żywcujesz?
A czemu nie? Gdyby nie można było, to Pan Jezus by inaczej świat stworzył, czy coś.
Zaczynałem wspinać tak 6-7 lat temu, to zrobiłem sobie taką listę 12 moich wielkich wspinaczkowych marzeń. Wspinałem się wtedy na poziomie mniej więcej 6,5, piątki na tradzie robiłem na Jurze. I były to takie cele totalnie nierealne, typu poprowadzenie chińskiego Maharadży czy wejście na El Capa. <laughs> To akurat takie dwa marzenia, które udało się gdzieś tam spełnić w miarę szybko, mimo że <laughs> tego się nie spodziewałem. No i na tej liście znalazła się też droga o nazwie 7.1, wycenie 6.5+, czy tam francuskim 8A. Droga tradowa w Ciosowej. Jakby to było takie totalnie odległe, nie? Że to było takie marzenie, które gdzieś jest tam za 7 górami, to minimum, albo za 10 górami. Dzielny operator kamery. Krzysiu chciałby przeżywcować, ale prawda jest taka, że ma crash pada.
7.1 to stary kielecki projekt, nazwany tak z racji trudności. Nikt dokładnie nie pamięta, kiedy się pojawiła taka nazwa, natomiast wiadomo, kiedy droga została zrobiona. O samym projekcie dowiedziałem się po moim wyjeździe do Indian Creek, kiedy zacząłem w Polsce szukać jakichś rys fajnych wspinaczkowych. I pamiętam, że zadzwonił wtedy do mnie Przemek Klętak, który powiedział, że potencjalnie ma dla mnie fajną wspinaczkę pod Kielcami. I to była droga Dzień Świstaka. Wtedy, jak pamiętam, przyjechałem, Flower to próbował. Udało mu się zrobić, ja to zrobiłem dość szybko w drugiej próbie. Natomiast ten kancik na dole, no on stanowił problem. Jakoś kompletnie o nim zapomniałem na kilka kolejnych lat. Dopóki dziwnym trafem nie wybrałem się tam z Mateuszem Haładajem. No i stwierdziliśmy, że z braku laku zaczniemy się w to wstawiać. Bardzo szybko nam to puściło, więc kolejny wyjazd już był ukierunkowany na pokonanie całej sekwencji.
Także udało najpierw mi się zrobić, po czym Mateuszowi. 7.1 jest drogą prostą, prozaiczną, dość trywialną. Cała trudność sprowadza się do zrobienia dwóch boulderów, dolnego i górnego, przedzielonych całkiem przyzwoitym restem. Na pierwszym boulderze wycenionym na około 7B przez kolegę Wyciślika, który na rzeczy się zna, więc można mu ufać w tej materii. Cały problem polega na wstawieniu nogi na duży stopień. Natomiast górny problem to klinowanie palca. Wycena tej drogi całości w dzisiejszych czasach jest tak śmiesznie niska, że nie będę nawet o niej wspominał. Zachęcam do powtórzeń, ponieważ jest, tak jak mówię, wyjątkowo urokliwa. Estetyczna linia, taka prosta, elegancka w swojej prostocie. Polecam w szczególności dzieciom i podlotkom.
To jest strasznie fajne, jakby jadąc już do Ciesowej, jeszcze nie w sensie przed zrobieniem drogi, ale jadąc, mając ją spatentowaną i z myślą, że ją zrobię, że mam realną szansę ją zrobić, poczułem takie spełnienie, w sensie, że jakby obojętnie, czy tą drogę zrobię, czy nie, to to marzenie, które zostało postawione kiedyś na kartce papieru, które miało być nierealne, które miało być bardzo, bardzo odległe, już jest realne, ponieważ jakby już mogę tam pojechać, więc jakby już jest na tym poziomie, że mogę to zrobić i przewinęła mi się przed oczami cała ta droga, którą pokonałem między, jakby wszystkie treningi u Matka Martynowicza z Kubą Kołodziejem, wyjazdy w skały z juniorem, wyjazdy w góry z chłopakami w Yosemitach, no i jeśli chodzi o tradowe wspinanie, to dużo <laughs> lekko szalonych dróg z Michałem Czechem na Jurze. Się wspinać sportowo po trudniejszych drogach, a nie szukać jakichś ułatwień, to jakby dla mnie to ma sens i to jest w sumie piękne, że w tym wspinaniu zawsze można znaleźć coś dla siebie i gdzieś próbować się określić przez wchodzenie na kamień. To jest jakby na swój sposób <laughs> niesamowite w tym sporcie. I co jest fajne w ogóle, jak sobie zrobiłem tą retrospekcję życia jadąc do tej Ciesowej, no to jest fakt, że jakby ta ścieżka, która mnie prowadziła w stronę tych marzeń, które gdzieś tam z tyłu głowy miałem, ale trochę zapomniałem w ogóle o tej liście, to jakby spotkałem na niej masę fajnych ludzi. Ludzi, którzy są obecnie moimi przyjaciółmi i których uwielbiam. I wydaje mi się, że to też jest wyznacznik w jakiś sposób tego, co robimy w życiu. Jeśli to, co kochamy, to, co jest naszą pasją, powoduje, że poznajemy wspaniałych ludzi, którzy stają się naszymi przyjaciółmi, to jesteśmy na dobrej drodze. Jakby nie znam lepszej drogi <laughs> życiowej niż wspinanie. Ja nie poznałem, dla mnie, w sensie jakby na pewno istnieje miliony takich dróg, ale jakby to uwielbiam we wspinaniu.
I to, że jakby w tej kolejności to jest, nie? Nie, że idziemy w stronę marzenia, jednocześnie tracąc przyjaciół, tylko idziemy w stronę marzenia i tych przyjaciół zyskujemy. To jest niesamowite uczucie i mam nadzieję, że każdy z was tego doświadczy albo doświadczył.
Don't stop, 'cause there ain't no lie. I free my soul when I buy pop. Don't stop, 'cause there ain't no lie. I free my soul when I buy pop. So let's get down, 'cause there ain't no doubts, and I can see no clouds. Let's change them droughts, 'cause it's time to get off your phone, 'cause you might wanna get blown. Time to get off your throne and step into my zone. Fuck being alone, her body wants to get her own. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. Don't you hide, don't you hide. Like what's so fucking cool inside? Just be alone, be alone. A few bars and you will sing along. And this will be your favorite song. I made this just for fun, just to prove you I'm a done. Huh. Now I'm just getting my one thing's clear. I'ma just stay right here, put this hook right in your ear. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, There are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, there are places to go, faces to show, so don't you say no. I said, whoa, there are places to go, faces to show.
Ze względu na swój charakter jest to droga dosyć trudna do wycenienia. Pierwsze jest to to, że są tak naprawdę dwa trudne ruchy. Po drugie, droga jest parametryczna pod kilkoma względami. Wzrost to jedno, ale również grubość palców, które nie wszystkim wejdą do rysy, nie wszyscy będą w stanie tam wklinować. Raczej softowa 8A, ale na pewno dla osób z grubszymi palcami będzie to dużo trudniejsze, być może trudniejsze niż 8A.
Co jest super w takich drogach, czego nie ma często we wspinaniu sportowym, to jest to, że potrafimy się na tyle mocno skupić na przechwytach, że zapominamy o Bożym świecie. I wielu ludzi pyta mnie, czy jakby we wspinaniu szukam adrenaliny, a muszę powiedzieć, że wręcz odwrotnie, jakby wspinanie jest dla mnie formą medytacji, gdzie mogę odciąć się od całego Bożego świata i jestem tylko ja i skała i wszystkie problemy przestają mieć znaczenie, bo znaczenie ma tylko metr skały przede mną i to jest niesamowite. Lubię się wspinać, no. Co mam wam więcej powiedzieć? Także rzucam film i idę się wspinać.